The End of the Sun The Team prezentuje. Wow. Fajny loading screen. Wow. Co się dzieje? Co się dzieje? Mamy menu. O kurde. Że trochę mi laguje. osiemnaście F P S-ów. A, może to tylko menu tak laguje, a gra będzie wszystko git. Mamy to, The End of the Sun. Wersja demonstracyjna. Ale ładne menu. Zobaczmy na twórców. The End of the Sun. Stworzona przez The End of the Sun Team. Reżyseria, projekt gry, programowanie rozgrywki Jakub Machowski. Muzyka i dźwięk, grafika, projektowanie poziomów Kinga Rąpała. Programowanie systemów Hubert Motyka. Więc tak, y, to jest menu. Zagrajmy nową przygodę. Mamy tutaj cztery sloty, o. Zaczynamy. Co się dzieje? Odpalam tę grę. Ogień, dym i iskry cię poprowadzą. Potężny płomień zawsze na swój początek, w ledwo wyczuwalnej iskrze. Niezmienne są tylko zmiany. Napis na spalonym skrawku papieru. Dobra, jakieś muchy są. Dobra, jestem w lesie. Już, już, już to czuję, wyczuwam. Dobra, zaczynamy. Wow. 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 A tu ładnie. Gdybym musiał zmienić ustawienia graficzne i byłoby perfekcyjnie. Więc tak, no film będzie w H D, bo na Full H D to mi <laughs> gra zacina. Ale dobra. Gra wygląda ładnie. Odpaliłem sobie na najwyższych ustawieniach i...
Żercy podobni do mnie to wybrańcy tłumu, lecz posiadający dar od bogów.
O.
Dar, by pomagać w przypadkach takich jak ten. Niestety tym razem jest inaczej. Osobiście idę po jego śladzie już bardzo długo, a jedyne co znajduję po drodze to iskry i
Iskry i popiół. Dobra, jesteśmy w jakiejś wiosce. No jabłka. Ale nie mogę kucać, okej. Dobra. To jest ten świat. Świat The End of the Sun. Ale o tym zaraz więcej.
O, to jest pniaczek. A to są ogórki. Albo cukinie. Bo jest tu ogień. Palenisko, przyjrzyj się. Niedawno zgasłe ognisko, wciąż pełne żaru. Ły, ły. Ło. Co, co tu się dzieje?
Dla zwykłych ludzi to tylko wypalone paleniska. Dla mnie to ślady, które mogą powiedzieć znacznie więcej niż się wydaje i zmienić nawet to, co jeszcze nie miało miejsca.
Aha. Wzniecam jeszcze bardziej. Bardzo mętny i niespokojny. To chyba... Z... O, prowadzi mnie to do czegoś. Idę tam. Krew. Czerwona ciecz. Czerwona lepka ciecz o słodkawym zapachu? Krew? Czy to jest krew? Czy to zabijają ludzi? Ślad czasu. <gasps> Replay! Co on robi? Idzie do domu. Eee!
Jeszcze tego brakowało. Na Svaroga, czemu wszystko mnie od niej odsuwa?
Co jest? Replay są w tej grze. Jeszcze raz. Ja wejdę do środka teraz. Uważaj!
Jeszcze tego brakowało.
<laughs>
Na Svaroga, czemu wszystko mnie od niej odsuwa?
Lol. Dobra, tu jest jeszcze jakiś replay. Ślad czasu, wejrzyj. Mordo, gdzie idziesz? A, to jest to samo.
Jeszcze tego brakowało.
Dobra, tu jest więcej krwi. Co to może znaczyć? Czy on się ciął? To ta sama ciecz? Miejsce wypadku? Utrata krwi? To jest replay. Kolejny replay. A nie, to nie jest replay. O kurde, mogę patrzeć na drewno. Muszę się przyjrzeć. Tak, to jest krew. Potwierdzam. Albo marmolada. <laughs> Dobra, wziąłem to z sobą. Dobra, tu chyba nic nie ma. Ładna sceneria. Ładne chmury, jak z realu. Może to tylko film.
Dobra, to co? Tu trzeba coś mieć. Ślad czasu, o!
Przez tę robotę znowu nie mamy dla siebie czasu. Jak zmielę ziarna bez kamienia do żarna. O, dzięki tej ciężkiej pracy staję się poetą.
Tak, zmielę. Ż- bez żarna. Figurka Svaroga! Nie, ja chciałem się przyjrzeć. A tabem... Tabem się menu włącza. Może pod I jest inwentory. Nie, ja chciałem zobaczyć figurkę. No, trudno. Pusta miska na mąkę. Niekompletne urządzenie? Żarna. Solidny jodłowy kadłub wypełniony ziarnem. Wygląda na to, że całkiem niedawno mielono to zboże. Ueeh. Ten obszar jest niedostępny w wersji demo, zawróć. Aha! Tak to zrobili. No, tu, tu mnie teraz prowadzi dym, w to miejsce. Halo? O! O! Odłóż. No i co?
Zapomniałem prezentu dla Miry. O, to też się nada. Popatrz, co dla ciebie mam.
Coś ty najlepszego zrobił.
Co jest?
Przez ciebie zniszczyłam wianek. I jeszcze zdziadowałeś mąkę na chleb. Robisz się jak twój ojciec.
Przepraszam, nie chciałem. Nie zdara ze mnie. Przyjmij to, o pani, w ramach mej skruchy.
Coś takiego mi nie pomoże. Męża mi nie przyniesie, ani nie wyłowi. Poza tym, nie wziąłeś tego z mojego żarna?
Znalazłem tę figurkę tam na pniaku. Mira, naprawdę mi przykro przez to, co się stało.
Zabierz się lepiej do pracy. Ja w tym czasie zrobię nowy wianek.
Aha, to jakieś... Jakieś kłótnie są. Dobra, co mam zrobić? Co, cóż mam uczynić? Wypisana prze, wysypana przez Nadimira mąka, z której Mira miała zrobić chleb. Ojej, a to jest woda. No ma... Tu, tu trzeba... Tu coś trzeba znaleźć na pewno. Marchewka. Hello?
Spalony stół.
Hmm, ciekawe.
Hmm. Tajemnicze, podpalony celowo? Przewrócony przed, przed czy po spaleniu? Przed czy po spaleniu? Po. Proste. Kolejna zrobiona czymś ciężkim. Coś tu spadło. Nie wiem. To jakieś samoloty latają. Złamany pień. Użyto w niego coś ciężkiego? Kamień, to był kamień. Kolejna zrobiona czymś ciężkim. Coś tu spadło? Nie wiem, co tu spadło. O. Aha. A, to ja mam iść tędy? No to idę. Można podziwiać teraz las. Dobra, co to jest? Kamień żarnowy. O! To wygląda na coś, co się przyda. Wow. Nie. Muszę się zobaczyć, jest on zrobiony z kamienia. <laughs> To jest jakiś dom. Tam są ludzie, tam jest cywilizacja. Ja chcę tam iść. To jest koniec słońca już. Koniec wszystkiego. Koniec złudzeń, koniec marzeń. Dobra, co tu rośnie? Tu rośnie tak. Kapusta, dynia, burak i cukinia. Dobra, jak ja mam kamień do żarna, problem rozwiązany. Mamy kamień do żarna. Jeśli chodzi o żarna, wyglądają spoko. A to? Pusta miska na mąkę, no i co? Aha, drążka nie ma, dobra. To może tu wyjmę jakiś. Co to znaczy? To jest jakaś kosa. A, dokładam do kominka. Tu trzeba iść, tam już nie trzeba. No chyba, że tu coś znajdę. Po raz kolejny się łudzę. Niby człowiek wiedział, ale się łudził.
Czy to nie jest kijek? Jak się patrzę na ekwipunek. Ja chciałem zobaczyć figurkę Svaroga. Tylko to chciałem. Mamy! Porusz. A, ruszamy. Dobra. Zobaczymy, co teraz zrobi.
Przez tę robotę znowu nie mamy dla siebie czasu.
Dobra, nic się nie stało, spoko.
Przez tę robotę znowu nie mamy dla siebie czasu.
O, no a tu mamy pojemnik.
Jak zmielę ziarna bez kamienia do żarna. O, dzięki...
A to sobie bierzemy. I odkładamy. I teraz w końcu będzie mógł sobie ten, o.
Na szczęście zostało jeszcze trochę mąki. Może Mira nie będzie już taka zła, ale lepiej mieć pewność.
Zmieniłem, zmieniłem losy. Losy wszystkiego.
Na szczęście zostało jeszcze trochę mąki. Może Mira nie będzie już taka zła, ale lepiej mieć pewność.
A teraz tylko dym został tutaj. A więc... Zobaczmy... Jeszcze raz to zobaczmy i pomyślmy, co mogło się stać. Patrzcie, ma krew. Ma krew.
Jeszcze tego brakowało.
Nie.
Na Svaroga, czemu wszystko mnie od niej odsuwa?
No, możemy pomyśleć tak. Zabił on kogoś. Zabił on Mirę. I wracał sobie do domu. Albo... Zobaczmy, zobaczmy, to są ślady. Może jadł sobie marmoladę. Dżem. Cokolwiek. Albo pił krew. Brudny kawałek drewna. No. Uhu. Wezmę sobie. No i dobra, to są jakieś marchewki. Jabłka. O kurde, ono się trzęsie. Co jest, ale fizyka. Ale to nie wiem dalej, co się tu stało. No nie wiem. Może ptaka zabił. Tam w sumie trochę ich jest. Dobra. Oddajmy to. Jeden ślad czasu to za mało, by ustabilizować ścieżkę losu.
Utrata krwi. Ale muzyka weszła. Jeszcze raz zobaczę. Dobra, wracę tutaj. Zakrwawione łapska.
Jeszcze tego brakowało. Na Svaroga, czemu wszystko mnie od niej odsuwa?
No nie wiem. Ja bym jeszcze poszedł tam w tą stronę. Może co zapłatek. A to co to? Co to jest? Jest... Nie wiem. Szkielet. No dobra, stała się rzecz śmieszną. Ponieważ ja ten kawałek drewna cały czas miałem w ekwipunku. Wystarczyło, żebym go tu odłożył. I byłoby cacy. Tu się okazało, że... On tu chyba był. O kurde, mogę patrzeć na drewno. Ale skądś go musiałem wziąć. Ale dobra, zobaczmy, co się stanie. No idzie i co? I wszystko git. O nie, on krwawi! Nie, proszę, on umiera.
A, na bogów!
Co tu się stało? On umiera! On krwawi! I co? Co teraz? Że nie żyje? Z- zobaczmy ten. A zobaczmy, gdzie zaprowadzić teraz nas ognisko.
Nie sądzę. Przyjmij to i to, o pani, w ramach...
O kurde. Quest wykonany.
Mam rozumieć, że oblałeś się moim ulubionym sokiem malinowym, żebym się o ciebie martwiła?
W sumie teraz nie brzmi to najlepiej.
To był sok malinowy!
Naprawdę nie chciałem wejść w mąkę, ani zniszczyć twojego wianka. Wszystko przez to, że tak bardzo cieszyłem się z tego, iż razem możemy spędzić noc kupały. Czekałem na to cały rok.
Noc kupały?
Wybaczysz mi?
Wybaczę i już się nie tłumacz. Na przyszłość uważaj i nigdy więcej nie wymyślaj takich intryg.
Happy end!
Za dużo strachu jak na jeden dzień.
Dokładnie. Happy end. Happy end. Udało nam się, wygraliśmy. Co tu się dzieje? Dobra, i co?
Ogniste pióro! Co jest? Wezmę se. Medytuj. Medytuję i co się dzieje? Nowa lokalizacja! To demo jest większe niż myślałem. Gdzie ja jestem? What the fuck? Co tu się dzieje? Gdzie ja jestem? What the fuck? Dobra, ale myślę, że tak. Yy, to już pójdzie do drugiego odcinka, bo to jeszcze trochę tego demo zostało. Z tego, co widziałem. Oczywiście nie spoilerując sobie niczego. Więc to na tyle z tego odcinka. Nie wiem, czy jest zapis, a jak nie będzie, to po prostu dojdę do tego momentu. No i tyle, no. Gra mi się mega podoba. Już <laughs> w tym momencie. A będzie jeszcze lepsza z pewnością. Tak myślę. Więc to tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!